Kiedy niedawno Timothée Chalamet nie dostał nominacji do Oscara za film Mój piękny syn, jego fani wpadli we wściekłość, bo mimo dwudziestu trzech lat aktor staje się ikoną kina, a na pewno jest już ulubieńcem młodej widowni na całym świecie. Jeśli do ciekawego dorobku filmowego dodamy fakt, że spotyka się z córką jednego z największych gwiazdorów Hollywood, zobaczycie, że Timothée to dziecko szczęścia. Zresztą zostańcie z nami i poznajcie jego niesamowitą historię. O Timothée Chalamecie mówi się, że jest jak połączenie Christiana Bale'a i Daniela Day-Lewisa. Krucha sylwetka, szlachetna uroda i wielki talent. Nic dziwnego, że zawładnął umysłami i sercami milionów widzów. Urodził się dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w Nowym Jorku. Jego matka to amerykańska aktorka i tancerka Nicole Flender, a ojciec to pracujący dla UNICEF-u Francuz Marc Chalamet. Dlatego Timothée mówi także biegle po francusku i ma podwójne obywatelstwo. Swoją karierę zaczynał w bardzo młodym wieku, początkowo w reklamach, potem w epizodach, w serialach telewizyjnych, a także w małych rolach na deskach off-Broadwayu. Aż wreszcie w dwa tysiące dwunastym roku wystąpił w ośmiu odcinkach serialu Homeland, gdzie grał zbuntowanego syna prezydenta U S A. Rola w popularnej produkcji sprawiła, że został zauważony i w dwa tysiące czternastym roku pojawił się jako syn Matthew McConaughey'a w Interstellar. Dwa lata później zachwycił krytyków rolą w niezależnym dramacie Miss Stevens, gdzie zagrał cierpiącego na zaburzenia tożsamości Billy'ego. Zaczęto go wtedy porównywać do młodego Jamesa Deana. Stamtąd trafił do dwóch produkcji, które uczyniły go wielką i międzynarodową gwiazdą. Pierwszą z nich był film Lady Bird Grety Gerwig, gdzie wystąpił jako obiekt westchnień głównej bohaterki granej przez Saoirse Ronan. Obsada i film zachwyciła widzów, obraz zdobył pięć nominacji do Oscara. W drugiej produkcji z dwa tysiące siedemnastego roku zagrał już rolę główną. W filmie Tamte dni, tamte noce wciela się w nastolatka zakochanego w asystencie swojego ojca, który przyjeżdża do jego rodziny na wakacje. Na potrzeby filmu młody aktor nauczył się mówić po włosku oraz grać na gitarze i trochę na pianinie. Brawurowa i odważna kreacja przyniosła zachwyt widzów oraz krytyków. Aktor otrzymał tytuł największej aktorskiej nadziei kina i szereg nominacji BAFTA, Złoty Glob, Oscar. Co ciekawe, po tym wystąpieniu wszyscy myśleli, że Timothée jest homoseksualistą. Tymczasem jedną z jego pierwszych dziewczyn była córka Madonny, Lourdes Leon, którą umawiał się prawie cztery lata i wciąż pozostaje w przyjacielskich stosunkach. Obecnie młody aktor spotyka się, i to oficjalnie, z córką innej wielkiej gwiazdy Johnny'ego Deppa, Lily Rose. Para przyciąga uwagę paparazzi gdziekolwiek się nie pojawi, a magazyn Vogue nazwał ich następną stylową parą do obserwowania. Timothée Chalamet uwielbia hip-hop. W szkole średniej występował pod pseudonimem Lil Timmy Tim i nawet nagrał piosenkę, jak bardzo lubi swoją nauczycielkę statystyki, panią Lawton. Później utwór stał się popularny dzięki występowi aktora w programie Ellen DeGeneres, która go o to zapytała. W dodatku, będąc uczniem, był maskotką szkolnej drużyny koszykarskiej. Aktor żartował w jednym z wywiadów, że jeśli aktorstwo mu nie wyjdzie, zawsze może do tego wrócić.
Ale aktorstwo mu wychodzi, otrzymuje ciekawe propozycje i pracuje z największymi. Ostatnio nakręcił film u boku Seleny Gomez w reżyserii Woody'ego Allena. Jednak w związku na kontrowersyjną fabułę filmu A Rainy Day in New York oraz doniesienia na temat Allena, premierę filmu wstrzymano na czas nieokreślony, a Timothée przekazał całą swoją gażę trzem organizacjom: Time's Up, nowojorskiemu L G B T Center oraz organizacji Rain. Co myślicie ciekawscy o tym aktorze? Czy wierzycie, że to nowa ikona Hollywood? Dajcie nam znać w komentarzach i obejrzyjcie inne nasze filmy. Będziemy też wdzięczni za lajki i suby.